Diana, obudź się!
Diana, obudź się!
Dość spania, czas już wstawać! Musimy iść do szkoły!
No dalej, Diana! Dziewczyny, przestańcie, mam ładny sen.
Diana, to nie żaden sen, to rzeczywistość! Musisz wstać! No dalej, Diana, minęło pół godziny, odkąd zaczęłyśmy cię budzić.
Stop, dziewczyny! A jak dostałyście się do mojego domu?
Czy to jest takie ważne?
Diana, nie pamiętasz? Mieszkałyśmy tutaj, a ty dałaś mi klucz. No to jesteśmy. Dziewczyny, wiecie co? Naprawdę nie lubię, gdy chodzicie za mną wszędzie, w szkole i w domu. Diana, ale my ci naprawdę dobrze życzymy.
Życzymy ci wszystkiego dobrego.
Widzę, jakie jesteście dobre. Czekajcie, a co to jest? Co wy macie na sobie? Diana, nie pamiętasz? To są nasze stare stroje cheerleaderek.
Przyniosłyśmy też twój i wyprasowałyśmy. Załóż go.
Dziewczyny, czekajcie. Cheerleaderki mają już nowe kostiumy.
Diana, załóż ten kostium i chodźmy do szkoły.
No weź.
Będzie się działo.
Diana, nie mamy już czasu.
Diana, no dalej, chodź się przebrać.
Diana, w szkole tyle się dzieje.
Diana, szkoła sobie bez ciebie nie poradzi, dlatego tu przyjechałyśmy.
Tam jest taki bałagan, Diano. Dziewczyny, możecie mi wyjaśnić, co dokładnie się dzieje? Nie rozumiem z tego nic. Diana, najpierw zjedz, a potem pójdziemy do szkoły i wszystko załatwimy.
Jedz, jedz.
Praca dla nauczyciela.
Chcę wrócić do szkoły.
Diana, przepraszam.
Smajlik, to przez ciebie, to wszystko przez ciebie.
Chcemy wrócić.
Chcemy wrócić.
Kochamy Dianę.
Wróćmy. Dobra, musimy porozmawiać z Dianą.
Diana, uwierz nam, proszę.
Jesteście ślepi, Diany tu nie ma. Ma dużo stresu i nie chodzi do szkoły. Macie złe pomysły.
Nie rozumiecie, że nie pozwoli wam wrócić? Nie jesteście wybrańcami.
Smajlik, już jest za późno. Czy wy nie to samo zrobiliście wczoraj? Tak, to już drugi dzień. To już i tak za długo.
Posłuchajcie, wybrańcy, potrzebujemy Diany, a jak Diany tu nie ma, to możemy się tutaj uczyć.
To możemy się tutaj uczyć.
Chyba musimy zadzwonić do Diany, bo nam nie dadzą spokoju. Nie możemy tu tak stać.
Dobra, już dzwonię. I co zrobimy? Zielona zadzwoni do Diany, a Diana każe nas wyrzucić.
Timur, Timur, mały, jestem tutaj.
Timur?
Timur? Jaki Timur? Ja go nie znam. Co, mały, my się nie znamy? Dobra, porozmawiamy w domu. O co? Diana!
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 Diana! To jest straszny bałagan. Przyjdź i zajmij się tym. Nie słyszę cię, pospiesz się.
Głowa mnie boli, idę po kakao. Co wy tak krzyczycie?
Diana!
To nie my decydujemy. A na pana miejscu zacząłbym szukać nowej pracy, bo nowy nauczyciel jest na rozmowie kwalifikacyjnej.
Na!
Smajlik, nie rób sobie wstydu, lepiej zostaw Dianę w spokoju i o niej zapomnij. A ty co mówiłeś?
Smile, stop, nie teraz.
Kupowałem Dianie najdroższe prezenty, a ty co robiłeś? Pisałeś wiersze? Kto potrzebuje twoich wierszy?
Wiecie co, jeżeli nie pozwoli mi wrócić do szkoły, to będę tutaj spała. Rozbiję tu namiot i zostanę na noc. Patryk, czy twoja mama przyśle nam jedzenie?
Pozwoli.
My chcemy wrócić!
Wracamy! Wracamy! Wracamy!
Nie rozumiem, czemu znosimy ten bałagan. Maskotka też nie została wyrzucona, czemu go tu nie ma? Chowa się w szatni?
Bo jest najlepszym przyjacielem Diany.
Wracamy!
Maskotka!
Maskotka!
Oh my god, maskotka ma kłopoty!
Potrzebujemy odkurzacza, będzie dużo futra.
Słuchajcie, poradzimy sobie z tym.
Tak!
Dobra, stop. Nauczycielu Mike, my wszyscy chcemy porozmawiać z maskotką. Najpierw ja pogadam z maskotką. Opowiem też o was.
Nie!
Nie, nauczycielu Mike, ja pójdę. Ja z nim gadałem wcześniej. Jeszcze o nas nagadasz. Smajlik to ja, musisz szanować nauczyciela. Szanuję pana, ale na razie nie jest pan nauczycielem.
I zapytaj o mnie, Gigi, Smajlik!
Teraz tylko maskotka może przekonać Dianę. Po Smajliku wchodzę ja. Hej, zającu, wiem, że trochę namieszałem z Dianą, ale wiesz, mógłbyś z nią porozmawiać. Przynajmniej o mnie, reszta mnie nie obchodzi. Jesteś jedynym, który może ją przekonać. Smajlik, tak naprawdę nie jestem króliczkiem, jestem maskotką. Ściągnąłeś głowę, maskotko? Ale super! Słuchaj, pogadaj z Dianą. Wiesz, że byliśmy parą, nie? Było między nami trochę burzliwie, ale muszę zostać w szkole.
Nie obchodzi mnie to.
Nie obchodzi mnie to. Nie będę o tobie gadał. Dobra, ale jeszcze zobaczysz, że się pogodzę z Dianą. A ty nie będziesz maskotką w tej szkole. Odejdź, nie będziesz chłopakiem Diany.
Smile i co?
Nic dobrego.
Nauczycielu Mike!
Spróbuję.
Posłuchajcie, chłopaki, musimy coś zrobić, żeby oni nie wrócili. Zwłaszcza, że jestem jedyną dziewczyną w tej szkole.
Co?
No żartuję.
Nie obchodzą mnie oni, po prostu nie chcę, żeby Smajlik wrócił. Mam dość jego pryszczy.
Nie ma, nie martw się, Diana się ze Smilem nie będzie spotykać.
A ja bym chciał, żeby wrócili, bo nie mam zamówień. Mam dość ciebie i twoich zamówień. Ciągle chcesz zamówienia, a potem kupujesz sobie nowego iPhone'a. Dobra, przestańcie się kłócić. Zostaliśmy wybrani, musimy się trzymać razem. Ice, przynieś mi gorącą czekoladę.
Max, uspokój się.
Ja jestem w szoku. Słyszycie, jak oni tam tupią? Szukają maskotki.
Sałata, dzwoniłaś do Diany, czy przyjdzie?
Powiedziałaś jej, że czekam?
Tak, dzwoniłam, są w drodze. Nie jest tutaj tak źle bez Diany i jej przyjaciółek.
Co? Co, sałata?
Sałata, a ty co, flirtujesz z futbolistami?
A co? Fajnie jest być jedyną dziewczyną w szkole. Browasty, musisz być ze mnie dumny.
Sałata, uważaj na swoje słowa, bo możesz mieć kłopoty. Diana jest najlepszą dziewczyną w szkole, a nie ty. Dobra, Smajlik i Diana zerwali, więc teraz mogę ją spróbować poderwać. Timur, przestań żartować, bo Dima się źle czuje.
A co tutaj się dzieje? Przestawiliście stoły?
Nie, Diana, to, to nie to.
Diana, czekałam na ciebie! Ta szkoła cię potrzebuje!
Oj, Diana, dziewczyny są takie nieszczere, zwłaszcza zielona.
Nic z tego nie rozumiem. Co tutaj się dzieje? Przestawcie wszystkie stoły na miejsca. Słyszeliście? Stoły na miejsca! Diana, stoły są okej. Dzieje się coś gorszego w tej szkole. Oni są na górze i chcą skrzywdzić maskotkę. Zaraz, zaraz, co się stało z maskotką? Już po nim, Diana. To koniec.
Diana, naprawdę muszę z tobą pogadać. Nie przejmuj się maskotką.
Dima, codziennie czytam twoje wiersze. Przestań mi je w końcu wysyłać.
Siadaj.
Diana!
Diana, wszyscy uczniowie, których wyrzuciłaś, są tam na górze, z maskotką. Co? Kto ich wpuścił do szkoły? Diana, musimy ich wygonić. Mówiłyśmy ci! Dziewczyny, szybko, bo mogą skrzywdzić maskotkę.
O, Diana, musimy ze sobą porozmawiać.
Smile, nie teraz, jeszcze tego nie przemyślałam. Smile, nie słyszałeś? Przesuń się! Smajlik, w ogóle nie powinno cię być w szkole.
Nie, nie, wy dwie musicie stąd iść.
Smile, uspokój się, trochę samokontroli.
Wiesz, Diana, jesteś pod wpływem swoich przyjaciółek.
Co? Diana! Smajlik, tego już za wiele. Przepuść mnie.
To one są problemem, to były przyjaciółeczki. Robię wszystko, co jej powiedzą.
Maskotka!
Maskotka! Halo, co się tutaj dzieje?
Diana, Diana, ja i Patryk chcemy wrócić do szkoły.
Diana, kochamy cię, króliczki cię kochają.
Diana, wybacz nam, proszę.
Diana, pozwól nam wrócić.
Diana, wybacz nam, prosimy.
Diana, musisz im powiedzieć, że wzywasz ochronę i wylatują z tej szkoły. Diana, nie wierz w te kartki, to nieprawda.
Diana potrzebuje pracy, a uczniowie muszą się uczyć. Zmienimy się.
Tak, zmienimy się! A wy nie próbujecie mnie oszukiwać?
Diana, na pewno kłamią.
Odejdźcie, przestańcie okłamywać Dianę. Laila, sądzisz, że oni kłamią?
Oczywiście, wystarczy spojrzeć na ich nieszczere twarze.
Dziewczyny, tak mi ich żal. Patrzcie na ich twarze. Może zmienią się naprawdę. O tak, Diana, wystarczy spojrzeć na plakat Kitty. On mówi, Diana jest problemem.
Takie są ich prawdziwe intencje.
Nie Diana, tylko Smajlik jest problemem. Diana, naprawdę cię kochamy i denerwuje mnie, że nie nosisz kostiumu króliczka. Stella!
Dobra, Diana, idziemy zobaczyć maskotkę.
Porozmawiam z wami później. Diana,
Diana, wybacz nam, proszę!
Maskotko, przykro mi, że musiałeś to wszystko usłyszeć. On, jest, jest taki, taki ładny.
On zdjął głowę,
W porządku, Diana, oni chcą tylko wrócić do szkoły. Przy okazji rozmawiałem ze Smajlikiem.
On zdjął głowę!
Dziewczyny, wyglądacie tak, jakbyście nigdy nie widziały jego twarzy. Jak to, Diana, nie widziałyśmy? Tylko ty go widziałaś. Słuchaj, maskotko, przykro mi, że musiałeś to wszystko usłyszeć. Nie wiem, czemu przyszli do ciebie. A tak w ogóle, o czym rozmawiałeś ze Smilem?
Diana, Smajlik prosił mnie, żeby z tobą pogadać, żeby cię przekonać, żeby wrócił do szkoły, ale ja mu nie ufam.
Rozumiem. O, Smajlik jest taki podstępny.
Diana, musimy porozmawiać.
Tak, oczywiście.
Tylko we dwoje.
Dziewczyny? Maskotko! Nie wyganiaj nas, jesteśmy jednością! Dziewczyny, proszę. Dobra. Maskotko, nie mam nic przeciwko, żeby oni wszyscy wrócili do szkoły i nauczyciel Mike, ale dziewczyny mówią mi, że nie powinnam im wybaczać.
Diana, nie rozumiesz?
Co, maskotko?
Jesteś pod wpływem swoich byłych przyjaciółek.
Maskotko, czy to znaczy, że próbują wykorzystać tą sytuację do własnych celów?
Diana, wreszcie rozumiesz. Tak, chcą.
Wiesz co, maskotko? My chcemy. Chcemy, żebyś nadal skakał w kostiumie i przestał mówić. Hej, dziewczyny, uspokójcie się. Przecież to maskotka, zapomniałyście? Nie pozwolę wam go obrażać.
Te dziewczyny są niebezpieczne.
Dobra, maskotko, rozumiem cię. Diana, nie słuchaj go!
Diana, podejmij decyzję i myśl samodzielnie.
Ty, słuchaj, Timur, przestań podrywać Dianę.
Trochę się spóźniłeś, Dima. Widzisz, co tu jest napisane? Diana plus Timur równa się miłość. A ja tego nie pisałem, Diana to napisała.
Diana by tego nie napisała, a mój związek z Dianą dopiero się zaczyna.
Dima, naprawdę mnie szokujesz. Nadal nie rozumiesz, że ona nie jest w tobie zakochana? Ona woli blondynów.
Blondynko, zaczynasz mnie denerwować. Był tu jeden blondyn, teraz jesteś ty. Co jest?
Dima, przestań za nią biegać, bo jeszcze cię wyrzuci ze szkoły. I wtedy gdzie pójdziesz?
Wyrzuci mnie? Ciebie wyrzuci pierwszego, zaraz po twoim bracie. Lepiej już szukaj nowej szkoły.
Dima, potrzebujesz pomocy?
Kev, my tu walczymy.
Wyjdź!
To czemu się drzecie w toalecie jak dziewczynki? Wyjdźcie na zewnątrz, żeby wszyscy popatrzyli.
Kev, nie mieszaj się.
Zakochańcy.
Diana, zwariowałaś? Chcesz im współczuć? Zamierzasz im wybaczyć? Dziewczyny, nie wiem, trochę mi ich żal. A tak w ogóle czemu wściekłyście się na maskotkę? To nie jego wina. Diana, powinnaś być silna! Nie możesz się ugiąć! Diana, zapomniałaś, jak plotkowali o tobie, a my przypadkowo byłyśmy na tej imprezie razem. No tak, dziewczyny, to prawda. No, właśnie, nie zasługują na wybaczenie.
No właśnie, nie zasługują na wybaczenie.
Dobra, dziewczyny, muszę się nad tym zastanowić. Chodźmy do kawiarni i wypijmy gorące latte i podejmę wtedy decyzję. Diana, tylko im nie wybaczaj, pod żadnym pozorem im nie wybaczaj.
Oni udają.
No, prawdziwa walka tam jest.
Ice, trzy latte. Diana, wygoniłaś ich stąd? Zmusiłaś ich do odejścia?
Upewnij się, żeby kokoszonek zostawił hełm, zanim odejdzie.
A wy co sądzicie, powinnam im wybaczyć, czy nie? Diana, nie!
Diana, nie!
Diana jest moja! Niebo moja!
To ja kocham Dianę.
Niebo to ja ją kocham!
Nie, bo ja ją kocham.
Ja kocham Dianę. Nie, ja! Ja bardziej ją kocham. Nie, bo ja najbardziej.
Dziewczyny, co tam się dzieje?
Diana, to znaczy tyle, że ich też musisz wyrzucić. Dimę i Timura.
Diana, czemu się o ciebie kłócą? Jesteś naszą przyjaciółką. Dziewczyny, czekajcie.
Ale zaraz będzie.
Dima, Timur, co tu się dzieje?
Diana, to wina Timura, wyrzuć go, on nam nie pozwoli być razem. Diana, wyrzuć Dimę, nie powinien się uczyć w tej szkole.
Ech, czy kiedykolwiek zapanuje pokój w tej szkole?
Diana! Chodź tu, to jeszcze nie koniec.
Jestem naprawdę w szoku. Co się dzieje w tej szkole? Nie wiem, co robić i co mam zdecydować. Nie wiem, czy mam pozwolić im zostać, czy ich wyrzucić. Dobra, muszę to przemyśleć i podjąć decyzję. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na nowe fajne odcinki. Pa, pa wszystkim.
Piszcie w komentarzach, że nie powinna pozwolić im wrócić.
Tak, zwłaszcza dziewczynom. Chcę być najfajniejszą dziewczyną w tej szkole.
Diana!
Diana poszła!